Studio Dziennik. Dzień dobry, ja nazywam się Bartek Paulus, a to jest premierowy odcinek nowego programu portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. To w Studio Dziennik będziemy gościć polityków, samorządowców, sportowców, artystów i przede wszystkim mieszkańców Wałbrzycha i regionu. Dziś naszym gościem jest prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej. Dzień dobry, witam panie prezydencie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, gdyby to od pana zależało, uwolniłby pan dziś szczepienia dla każdego chętnego, czyli nie rocznikami. Dzisiaj otwieramy rejestrację i wszyscy chętni przychodzą na szczepienie.
W zasadzie tak, od najbliższych, powiedzmy, dni, może od połowy przyszłego tygodnia. Tak wynika z moich i nie tylko moich analiz, które oczywiście na bieżąco prowadzimy. Mamy pewnie jedną z bardziej unikalnych okazji w Polsce, żeby obserwować zachowania nie tylko mieszkańców Wałbrzycha, ale w ogóle Polaków w punkcie szczepień masowych, który działa przecież już od ponad dwóch miesięcy w Starej Kopalni. Właściwie jest to takie, taki eksperyment, który nam się trochę mimochodem udał jako pierwszym w Polsce od połowy stycznia i moja ocena dzisiaj jest taka, że w ciągu najbliższych dni, nawet nie tygodni, dni, będziemy mieli poważne wyzwanie w Polsce, również w Wałbrzychu, również na Dolnym Śląsku. To wyzwanie będzie się nazywało znalezienie wystarczającej liczby chętnych do zaszczepienia się przy rosnącej w sposób, powiedziałbym, stały, jednak mimo różnych perturbacji dość przewidywalny liczbie szczepionek, która będzie napływała, napływała do Polski. Ten mechanizm unijny jednak widać po kilku tygodniach czy miesiącach, że po prostu działa. Zaczynają spływać coraz większe liczby szczepionek, a wiemy doskonale, że uwalniane kolejne roczniki naszych rodaków w coraz mniejszym stopniu, a są to roczniki młodsze, w coraz mniejszym stopniu są mocno zdeterminowani, żeby się zaszczepić, a konte- kontestujących jest coraz więcej.
Ale wiem, że pytaliście, ale wiem, że pytaliście firmy działające na Wałbrzyskiej, na terenie Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy takie deklaracje, żeby te firmy pracowników złożyły. Wiecie już, jakie jest zainteresowanie, chociażby właśnie na strefie u nas?
No, to jest jeden z elementów, o którym chciałbym, o którym chciałbym porozmawiać, jeśli będzie taka możliwość w najbliższych dniach z osobami odpowiedzialnymi za szczepienie w Polsce. Mówię o, o Narodowym Programie Szczepień. Przekazuję te uwagi zresztą panu wojewodzie, z którym od wielu miesięcy, co zresztą bardzo często podkreślam, dobrze współpracujemy. Uważam, że Zakłady pracy, szczególnie takie, powiedziałbym, no, zorganizowane w taki, no, dość, powiedziałbym, wyrafinowany sposób, jak na przykład firmy w naszej strefie ekonomicznej, działające w systemie pewnym logistycznym, europejskim, żeby nie powiedzieć globalnym, są niesłychanie zainteresowane w jak najszybszym i jednocześnie nieprzeszkadzającym w funkcjonowaniu zaszczepieniu swoich pracowników.
A jakie to jest, wiecie, jakie to jest u nas na strefie zainteresowania? Już te deklaracje spłynęły?
Jest zainteresowanie pracodawców, czyli, czyli zarządów tych firm jest bardzo duże i pracowników też.
A pracowników?
To się pewnie trochę wiąże i na to bardzo liczymy z tym, że jednak gdzieś się coraz częściej przebija się w Europie i na świecie taki pogląd, że duże zbiorowis-, duże zbiorowości, całe zespoły firm dużych zna-, o ogromnym znaczeniu globalnym będą wymagały od swoich pracowników po prostu posiadania paszportu szczepień. To się już dzieje w Ameryce. Wiemy doskonale, że zakłócenia w globalnej gospodarce wynikają na przykład z tego, że produkcja podzespołów elektronicznych po prostu kuleje. Z wielu powodów, ale pandemicznych generalnie mówiąc. Takie firmy jak Toyota, jak Mando, jak Cerzanit, jak N S K, czy, czy wszystkie firmy właściwie w strefie ekonomicznej nie mogą sobie pozwolić na większe perturbacje bez kolosalnych następstw, jeśli chodzi o funkcjonowanie firmy. Od tego zależy przecież to, czy Wałbrzyszanie będą mieli pracę, czy po prostu będziemy funkcjonować.
Panie prezydencie, wielokrotnie powtarzał pan, że P O Z-y, czyli no najprościej mówiąc przychodnie, nie są przygotowane do tego, żeby prowadzić właśnie masowe szczepienia. Stąd zresztą idea, podejrzewam, między innymi starej kopalni. Ale ja chciałbym zapytać, P O Z-y, przychodnie, do których wiele osób przez całe życie chodziło się szczepić, nie do końca są przygotowane, a my robimy, już mamy zgodę, rozumiem, N F Z-u, robimy szczepienia na parkingu. To jest bezpieczne, to, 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 to sprawdzi się?
Tak, oczywiście, że tak. Ja mimo tego, że jestem lekarzem praktykującym i w pełni utożsamiam się z naszą, powiedziałbym, środowiskową czy korporacyjną polityką w tym zakresie, to muszę powiedzieć, że tu się, tu się trochę różnię od, od choćby pana doktora Grzesiowskiego, którego niezwykle cenię. Amerykanie, Brytyjczycy i ci wszyscy, którym udało się szybko zaszczepić, po prostu wybrali model mm, mm, szczepienia polegający na pewnej liberalizacji kryteriów samego procesu. I tak Amerykanie szczepią właśnie drive-thru, to oni przecież wymyślili. Tak robili i robią jeszcze w Izraelu i Wielkiej Brytanii i oni pierwsi są, są, te kraje są beneficjentami pozytywnego efektu szczepień. Te wątpliwości dotyczące tego, czy to nie jest pro, procedura po prostu wymagająca, nie wiem, instytucji szpitalnej, no wyraźnie się moim zdaniem nie bronią, choćby ogromny sukces starej kopalni od dwóch i pół miesiąca funkcjonujący. Przecież my zaszczepiliśmy tam kilkadziesiąt tysięcy osób z całej Polski. Pokazuje, że można to robić dobrze, bezpiecznie i co najważniejsze, szybko, bo szybkość w przypadku programu szczepień oznacza mniej zgonów, po prostu mniej zgonów.
Czekamy zatem na uruchomienie tego punktu, z tego co wiem, ma ruszyć już w poniedziałek. Panie prezydencie, wspomniał pan o wojewodzie. Ostatnio trochę właśnie przez punkt drive-thru zaiskrzyło, mam wrażenie, na, na linii miasto-wojewoda, ale rozumiem, wszystko jest w porządku. Zaprosił, jeżeli będziemy szczepić, nie wiem, ostatniego mieszkańca Wałbrzycha, zaprosi pan wojewodę, ba nawet koordynatora do spraw szczepień, pana Michała Dworczyka, żebyśmy wspólnie świętowali, jak gdyby no sukces według mnie zaszczepienia wszystkich chętnych.
Myślę, że nie zaiskrzyło pomiędzy nami trochę, trochę do całej sytuacji, która jest niełatwa w ogóle w Polsce. Przecież uruchomienie tych masowych punktów szczepień no, wiązało się z pewnym informacyjnymi, powiedziałbym, niekonsekwencjami, tak bym to ujął. Bardzo wiele osób liczyło, że wystarczy po prostu to zorganizować i, i już. My trochę też na to liczyliśmy, ale jest przecież N F Z, on musi to sankcjonować, musi to sprawdzić. Jesteśmy po kontroli w piątek. No, aura weekendowa zdecydowanie nie, nie sprzyja szczepieniu na wolnym powietrzu. Mówię tutaj o, o kondycji, o, o, o dobrostanie pielęgniarek, ratowników, lekarzy.
No wszystko, ale wszystko mamy przygotowane.
Ale wszystko mamy już przygotowane i też muszę powiedzieć, że ja nie dostrzegam w postępowaniu pana wojewody czy kogokolwiek innego jakiejś złej woli w stosunku do nas. Myślę, że po prostu jesteśmy jednym z tych punktów na mapie Dolnego Śląska, który zdecydowanie wpływa na w ogóle niezły obraz Dolnego Śląska, jeśli chodzi o, o szczepienie. Jesteśmy...
To może warto Michała Dworczyka zaprosić i pokazać.
Zapraszamy.
Panie prezydencie, szczepienia to nie wszystko. Miasto żyje swoim życiem, pan jest włodarzem. No i właśnie, obwodnica Wałbrzycha. Tutaj, jeżeli mówimy o obwodnicy, za dwa miesiące powinniśmy nią przejechać już według harmonogramu. No chyba trzeba głośno powiedzieć, to się nie stanie.
No to się, to się nie stanie, no z, z, choćby z bardzo, powiedziałbym, takiego, takiego oczywistego powodu. Pogoda w tym roku jest no, wyjątkowo niesprzyjająca. Mamy właściwie y, całą lawinę wniosków od firm, które wykonują inwestycje, które po prostu nie są w stanie zrealizować inwestycji w terminie takim, jak ambitnie sobie wspólnie ustaliliśmy. Dziś jest połowa kwietnia, a leży śnieg za, za oknem, jest temperatura bliska zeru, wilgotność jest okropna.
To kiedy? Październik, grudzień, ten rok jeszcze?
Więc ja mogę powiedzieć tak, wiele rzeczy na budowie po prostu nie da się technologicznie zrobić, jak jest zimno, jak jest wilgotno, jak nie schnie. Niezależnie od tego, czy to jest budowa domów na Staszica, bo nie schną ściany, czy to jest obwodnica. Więc sądzę, że jesień jest realnym, realnym terminem i to są tak poważne inwestycje, wymagające takiego reżimu technologicznego, takiego sprawdzania i weryfikowania, że ani ja nie naciskam w żaden sposób wykonawcę czy inżyniera kontraktu. Zresztą nadzór budowlany jest tu bardzo skrupulatny i żadna presja nie odgrywa tu żadnej roli, ma być zrobione porządnie, na lata i bezpiecznie. A mówimy przecież o wiaduktach, o przejściach podziemnych, mówimy o miejscach, gdzie bardzo często ten grunt jest dziurawy.
No gigantyczna inwestycja. Pokazujemy, relacjonujemy, gigantyczna inwestycja.
Jasne.
A bierzecie pod uwagę otwarcie obwodnicy na etapy, czyli Piaskowa Góra Żeromskiego na przykład, bo ten fragment jest najbardziej zaawansowany.
Analizujemy to, ale mówiąc szczerze, każdy dzień przynosi nam trochę niespodzianek. Nowy kabel, nowa, nowa dziura w ziemi. Przypominam sytuację sprzed dwóch tygodni. Właściwie w święta nam się ujawniła dziura naprawdę niebezpieczna i dzięki Bogu nie skończyło się tragedią, no bo przecież zapadł się, zapadła się jezdnia na, na głębokość cztery i pół metra w środku dnia.
Chrobrego. Mhm.
Więc jesteśmy miastem z dużymi wyzwaniami. Mam nadzieję, że to pokazuje budowa obwodnicy, jakim w ogóle jest wyzwaniem nasze wspólne gospodarzenie tutaj.
Czyli lepiej powoli i bezpiecznie.
Przede wszystkim bezpiecznie.
Będzie dłużej, będzie drożej?
Nie, raczej nie. Raczej nie, raczej, raczej proszę tylko o cierpliwość kierowców, mieszkańców.
Powinniśmy zamknąć.
Żadnego dnia nie tracimy i, i chyba mogę też powiedzieć w imieniu Budimexu, że, że nie tracimy, natomiast no po prostu jesteśmy wszyscy, zarówno wykonawca, jak i my, jesteśmy no, pod ogromnym wrażeniem tego, jak dużo rzeczy dzieje się, działo się pod ziemią w Wałbrzychu, o czym albo nie wiedzieliśmy, albo nie mieliśmy świadomości.
Niespodzianki, z którymi musimy sobie radzić. Panie prezydencie, na koniec jeszcze krótko o politykę chciałbym zahaczyć. Dolny Śląsk, wspólna sprawa, projekt za, nie przeciwko komuś, tak jak państwo mówią. Cel wybory samorządowe dwa tysiące dwadzieścia trzy, kilkudziesięciu samorządowców, bardzo wiele wyrazistych postaci. Kto jest liderem? Pan, pan prezydent Wrocławia Jacek Sutryk, pani prezydent Beata Moskal-Słaniewska, pan prezydent Jeleniej Góry. Jest lider?
No, został na posiedzeniu, na, na, myślę, że naturalnym liderem, i to jest bardzo znamienne, jest wybranym przez nas wszystkich, przez właściwie ogromną większość samorządowców Dolnego Śląska, bo trzeba sobie jasno powiedzieć, że W tym ruchu, w tym stowarzyszeniu nie ma południa, północy, wschodu Dolnego Śląska.
Ale ja nie mówię o przewodniczącym. Takim człowiekiem...
Są wszyscy samorządowcy. Tworzymy ogromną większość samorządowców aktywnych w, na Dolnym Śląsku w ostatnich latach. Po prostu uznaliśmy, myślę całkiem naturalnie, że naszym liderem, jeśli tylko chce podjąć się tego zadania, powinien być prezydent Wrocławia i Jacek Sutryk w, w, powiedziałem, takim pozytywnym odróżnianiu się od poprzednich prezydentów Wrocławia czuje Dolny Śląsk.
Ale niektórzy już mówią, że jest celebrytą, że, że to stowarzyszenie zaczyna trochę właśnie przypominać,
Nie, nie, nie. Muszę powiedzieć, że pracujemy wspólnie i zarówno pan prezydent Legnicy, Tadeusz Krzakowski, jak, który się do tej pory często nie angażował, jak i prezydent, prezydent Głogowa przecież rzadko do tej pory przywoływany, prezydent Świdnicy, Jeleniej Góry, oczywiście z moim udziałem. My wszyscy razem mamy poczucie, że łączą nas idee, zasady. Nawet nie powiedziałbym, że samorządowa polityka. Łączy nas poczucie, że musimy wspólnie razem ten samorząd dolnośląski, myślę, że również w kategoriach Polski, bronić. Bronić przed zmianami, które wyraźnie podważają jego sens.
żeby bronić, trzeba mieć władzę, czyli przygotowujecie już listy do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, bo rozumiem, że Sejmik jest takim naturalnym celem.
A czy wiemy, kiedy te wybory będą? Bo ja tak naprawdę nie mam, nie mam zielonego pojęcia.
Dlatego trzeba już przygotowywać chyba te listy.
Nie. Myślę, że, że i powtórzę tu to, co powtarzamy zawsze. Jesteśmy absolutnie zintegrowani w idei współpracy z każdym rządem, z każdą władzą w samorządzie wojewódzkim, ale na zasadach, które będą utrzymywały i broniły samorządu i go rozwijały. Dzisiaj jednak samorząd w Polsce i na Dolnym Śląsku w wyniku zmian legislacyjnych powoli staje się właściwie taką fasadą, jak zresztą wiele instytucji demokratycznych w naszym państwie, więc myślę, że trzeba to robić w sposób, sposób systematyczny, mocny, a perspektywa wyborów, o której w tej chwili zupełnie nie myślimy, jest perspektywą dość odległą w moim przekonaniu, więc zajmujemy się przede wszystkim naszymi sprawami, takimi jak, nie wiem, cena, cena, cena wody, cena odpadów, zmiany legislacyjne dotyczące systemu oświaty, dotyczące tego, jak ma funkcjonować planowanie przestrzenne, sieć dróg, po to, żeby mieszkańcy, po to, żeby mieszkańcy na Dolnym Śląsku mogli lepiej żyć.
Tym, co tu, teraz i dzieje się. Tym, co dzieje się teraz i jest ważne.
I to jest nasz cel.
Panie prezydencie, na koniec chciałem zapytać, wszyscy wiemy, że jest pan samorządowcem, który, który pilnuje wszystkiego w mieście, każdej inwestycji. No, witamy w naszym nowym studiu i chcieliśmy, chciałem zapytać po prostu, jak się podoba już na koniec.
Bardzo i muszę powiedzieć, że jestem ogromnie, ogromnie rad, że środowisko mediów, niezależnych w Wałbrzychu, w regionie wałbrzyskim, na Dolnym Śląsku. Nie dość, że się nie poddaje, to się rozwija i trzymam kciuki za każdą taką inicjatywę, a przecież śledzimy i współpracujemy razem, śledzimy wasz, wasz rozwój od wielu lat i mogę powiedzieć, że to jest porządne dziennikarstwo i trzymam kciuki.
Dziękujemy bardzo. Mam nadzieję, że częściej będziemy się widzieć w naszym studio. Studio Dziennik, gościem nowego programu serwisu Dziennik Wałbrzych był dziś prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.